Cześć, witajcie po tej długiej przerwie. Wiem, że trochę czasu nie było mnie na YouTubie i przestałem wrzucać filmiki z planszówek. Trochę się działo w moim życiu, nie będę ukrywał, ale mam w końcu czas, będę wracał do tego. Może to nie będzie jeden filmik na tydzień, ale na pewno mam w planach wrócić do nagrywania kolejnych recenzji, kolejnych moich doświadczeń z planszówkami, ale także rozbudować się trochę o kilka nowości, które łączą się z tymi pasjami, między innymi MTG, Pokemony, no a co za tym idzie, pewnie też openingami. I jako że jest teraz to dosyć na czasie, a ja też mocno wkręciłem się ostatnio w Pokemony, dlatego przychodzę dzisiaj do Was z pierwszym openingiem na kanale, a będzie to, nie mylicie się, dokładnie Pokemony i będzie to Prismatic Evolution, które dzisiaj ma premierę. Dlatego zapraszam. No dobra, tak jak mówiłem, mamy pierwszy opening. Pięknie to wygląda, ten Eevee jest wspaniały. Prismatic Evolution dzisiaj miał swoją premierę. Mam tego farta, że udało mi się zdobyć jednego Elite Trainer Boxa, także no, nie będę Was trzymał w niepewności. I otworzymy sobie to piękne pudło. Zobaczymy, jak to się będzie przedstawiać. Piękny jest ten Eevee. Nie mogę się napatrzeć, słuchajcie. Dobra. Mamy książeczkę, albumik ze wszystkimi kartami, to pewnie wiecie, jak to wygląda. Na razie to sobie odłożę, chętnie to sobie przejrzę później i mamy to piękne, błyszczące pudło i zobaczcie, co nas pięknego czeka w środku. Mamy oczywiście koszulki, jako że jestem Eevee fanem, to naprawdę jest to dla mnie mega, mega piękny dodatek. I na pewno te koszulki pójdą w ruch. No ale dobra. Otwieramy dalej. No mamy oczywiście Basic energię. O, oraz piękną promkę. Słuchajcie, ten Eevee no naprawdę wygląda zjawiskowo. Oczywiście It's Pikachu! Taki ukryty, ale dobra. Nie przedłużając, najfajniejsze w tym wszystkim zaraz boosterki, więc jeszcze tylko rzut okiem na te brązowe kości. I czy coś jeszcze? A, jeszcze oczywiście znaczniki. No i dobra. I ta najprzyjemniejsza część każdego openingu, czyli boosterki.
Sprawdźmy tylko, czy nas nie oszukali. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem boosterków. No dobra. No to zaczynamy. Zobaczymy, co nas dobrego czeka. Dobra, żebym teraz dobrze przełożył. Chyba jest git, słuchajcie. No dobra, mamy energię, kodzik, to wiadomo. I lecimy. No i karta, która do wielu deków jest potrzebna. Od razu budew na dzień dobry nas wita. I mój kumpel, który też jest z nami w tym wyjeździe, notabene w tym pokoju, już widzę, że się łasi i cieszy się z boku, bo wie, że pewnie trafi do niego. Dobra, mamy dalej Spritz i co my tu jeszcze będziemy mieć? Jest Sticzek, na pewno się przyda. O, Toni. No dobra, jesteśmy już coraz bliżej najważniejszego. <laughs> No i to jest traf, to jest bardzo ładny traf. Dobra, Archaludon. Okej, to jest Dusknoir, to jest ten sam Dusknoir w sumie, który dopiero co był. Ale dobra, jest holo, no nie ma nic specjalnego. Zobaczymy, co dalej nas czeka. Dusknoir ładny, ale no niestety reprint z Shrouded Fable'a bodajże. Także nic specjalnego. Wiecie, bo walczy ze mną ten boosterek. Dobra. Mamy kolejną paczuszkę. No dobra, dwa budowy są, także jest spoko. Przekładamy. Odłożymy. I jeszcze se spoiler zrobiłem niestety. Mamy Rotomik, Berry. Rzeczywiście strasznie dużo przedruków, ale jest Drippy, także myślę, że już będzie można dalej składać tutaj deczek. No dobra. Festival Groundy, nie będę już liczył które. Okej. Regigigas i... Okej. Tak jest! Mamy pierwszego z rodu. Mamy eeveelucję, mamy Sylveona. Kurde, jaki on jest piękny. Słuchajcie, błyszczy się ładnie. Ja jestem już zadowolony. Sylveonik, piękny Pokémon. Także od razu myślę, że warto otworzyć w takim razie.
Koszuleczki i schowamy go do tej pięknej koszuleczki z Eevim. Niech już sobie odpoczywa. Właśnie dostałem, słuchajcie, podpowiedź, że tu mamy Master Balla. Rzeczywiście. Jest Master Ball, elegancko. Kurde, także już pakujemy także do koszuleczki. Każdy Master Ballek będzie miał swoje specjalne miejsce. Słuchajcie, dobra paczuszka. Myślę, że tutaj trzeba się cieszyć z tych dwóch trafów już. No dobra, to co? Czekamy na Umbreona w Master Ballu, jak już tak dobrze się zaczęło. Zobaczmy, co dalej. Mamy boosterek numer 3. Żeby sobie znowu spoilera nie zrobić, te dwie rzeczy odłożymy. No i dobra. Professor Research. Litleo. O, będzie powoli, naprawdę jest to spoiler do tego, żebym zaczął składać tę talię. Także będzie chyba trzeba pójść w tą stronę. Jest Rescue Board, też się przyda. Profesor Turo. Grywalna karta. Grywalna karta, sam w deku też posiadam, także zawsze warto jakąś dodatkową kopię mieć. No i dobra. Okidogi. I też jest... Nie, to jest w Pokeballu chyba. Chociaż się przyjrzę, tak. Ok jest w Pokeballu. Mamy radar i... No, specjalnie jakoś super nie jest, ale zawsze DP. Zawsze coś tam ładnie wygląda przynajmniej. No dobra. Oczywiście będę sprawdzał też potem wartości tych kart, więc jak coś się trafi takiego ciekawszego, a teraz o tym nie pomyślałem, no to pokażę Wam tą cenówkę przy karcie, więc jak coś się pojawiło, to znaczy, że pewnie moja mina zmieniła się na jeszcze bardziej szczęśliwą, ale już po openingu. No dobra, odrzucamy te dwie karty i lecimy z tematem. Mamy Miltanka. O, Riolu. Uwielbiam tego Pokemona, także na pewno trafi na specjalne miejsce moich ulubionych Pokemonów. Na takiego osobnego klaserka. Dobra. No i pad. Zobaczymy, co tam dalej. Seeking. Okej. Ciekawy arcik. To już powtóreczka. No i dobra. Mamy jajka. Bannery. I nie ma Master Balla. Amares, dobra. No to co? Chlub. Dobra, całkiem ładny Vaporeon, ale niestety nie EX, niestety nie świecący, ale zawsze coś. Na razie sobie go odłożymy.
I będziemy sprawdzać. Lecimy dalej. Jesteśmy w połowie, jeszcze 4 boosterki przed nami. Także oj, naczekałem się na ten dodatek. Naczekałem. Surging Sparków też było ciężko dostać cokolwiek. Może już te folijki sobie stąd zrzucę, to nie będą nam tak przeszkadzać. Więc przynajmniej teraz fajnie, że udało się cokolwiek na start załatwić i upolować. Także wiecie. W Empiku na przykład ciekawostka, dzisiaj byłem, no to 9:30 już były pustki we wszystkich Empikach. Także naprawdę ludzie się rzucili. Więc cieszę się, że możemy się pobawić w ten opening. Dobra, lecimy dalej. O, Profesor Oak na researchu. Spoko, takiego jeszcze nie mam. Także zawsze ładny. I mamy trzeciego Budewa. Coż to dzisiaj za szczęście. Jak tutaj kumpel się już cieszy, wie, że dwa przynajmniej polecą do niego. Ale niestety zacznę przegrywać z jego talią wtedy. No dobra, to teraz ten najciekawszy moment. Co my tu będziemy mieć? Briar, okej. Mamy Hoothoota. Nie mamy MasterBalla, ale Slowpoke. Ładny jest ten Slowpoke. Nie będę mówił, że nie. I Flutter Mane. No dobra. Flutter Mane grywalny. Niestety no mam już kilka kopii tego przyjemniaczka, ale no szału nie ma. Szału nie ma, ale spoko. Maina zawsze możemy zostawić. Slowpoke też niech leży, bo mi się po prostu podoba ten art. Na razie bez większego szału. Bez większego szału. No mamy Sylveona, ale na tym się kończy ta imprezka. Może jakiś secret jeszcze nam się trafi? No zobaczymy. Nawet świecących energii nie ma. No dobra. Kolejny Duskull, czyli rzeczywiście cała linia została przedrukowana. No, okej, no Charizarda spoko, czy nawet do wielu deków spoko, ale no dla mnie szkoda. Natomiast widzę, że tych dripich no tutaj trochę zbierzemy, więc może rzeczywiście ten deczek też da się złożyć na Dragapulcie. Także myślę, że to jest jakaś droga, która pokazuje, żeby tutaj pójść. Dobra, mamy Lacey pierwszą. Albo już ten, no i dobra. Jest Screaming Tail. To też już znam takiego przyjemniaczka, co na pewno będzie się tutaj chciał połasić na niego. Czy ten jest w Master Ballu? No nie, ten jest w Pokeballu, ale i tak jest drugi i może to dobry znak. Zobaczmy. Niestety. To jest Noctowl. Fakt, że drugi i do Terapagosa, do deku jak najbardziej, ale no ja jestem zawiedziony. No ale dobra. Dobra, jeszcze dwa boosterki przed nami. Odłożę sobie na razie ten tryb, żeby się nie przewracał. No dobra. To otwieramy w takim razie tego przyjemniaczka.
Odrzucamy te dwie i lecimy. Mamy czarny pas, mamy trening. Elegancko. Elegancko. Jest drugi Riolu. Ja jestem zadowolony. Jeden będzie do klaserku, drugi może komuś się przyda. Ciekawy research. No dobra. Kolejny Duskull. Ok. Kolejne groundsy. Jak mówię tego, to już mogę niedługo wytapetować sobie ścianę. Hawlucha. Technoradar. Kolejny. Jakoś nie mam tutaj pasji. Jest kolejny Slowpoke, ale on jest ładny. No dobra. Tak, karta, która mnie ewidentnie prześladuje. Archaludon. No to kaszana. Słuchajcie, kaszana jest. Został ostatni boosterek. Miejmy nadzieję, że to będzie boosterek szczęśliwy. Bo na razie, no okej, jest jedna z ewolucji. Zawsze coś, no ale tak normalnie to bida. Słuchajcie, bida, ale dobra. Poczekajmy, zobaczymy, co będzie skrywał ostatni boosterek. Tutaj liczę na wiele. Liczę na wiele, bo no, już ciężko liczyć na mniej. Także lecimy. Mamy Larvitara, mamy... Luna. <laughs> Tak, co ciekawe, jak otwierałem Shrouding Fable'a, też trafiłem całą linię ewolucyjną Dusclopsa, boże Dusclopsa, Duskulla. Tak, jak coś mnie prześladuje, to chyba to nawet bardziej niż Groundsy. No ale dobra. Lecimy. Wesel, okej. I to jest fajna karta. To jest fajna karta, która jest po prostu grywalna, która się przyda. Więc fajnie, że chociaż jeden Wesel się trafił. No ale dobra. Jest Espeon, ale niestety nie jest to Espeon z Master Ballem. Habanberry. I mamy to! Mamy w końcu coś. No co, będziemy sprawdzać wartość. Będziemy sprawdzać. Myślę, że nawet od razu możemy zobaczyć tą Amarys. Kurde, ale jest ładna. Na pewno ja już sięgam po koszulkę, od razu ją spakujemy. Sprawdzimy zaraz, słuchajcie, sprawdzimy zaraz wartość. Wrzucę ją na pewno tutaj w filmiku, będzie się gdzieś z której strony pojawiać. I myślę, że co? Że zaraz wrócę do Was z jakimś małym podsumowaniem, tylko sprawdzimy, co nam tu poleciało. Dajcie znać w komentarzach, co dropło Wam. Mam nadzieję, że mieliście trochę więcej farta. No i co? I do następnego openingu.
No i dobra, słuchajcie, oczywiście dałem ciała, bo tak policzyłem 8 i to mi nie dawało spokoju, że przecież powinno być 9, więc jeszcze jeden boosterek leżał w pudełku. Zaraz go otworzymy. Natomiast na ten moment, żeby było prościej, 3,5 euro, no bez szału. Tu była czwórka jakoś też podobnie 3,5-4 euro. Ale tutaj Master Bolek. Słuchajcie, na ten moment fakt, że pewnie jest ich mało na rynku, ale angielskie zaczynają się od 75 euro. Także jest to co najmniej świetny traf. No dobra, to zobaczmy. Może jeszcze tutaj będzie jakiś secretek, jakiś Sylveon, tylko ładniejszy. Zobaczymy. Albo Brown Master Ball. Też byłoby całkiem spoko. No dobra. To jeszcze ta chwilę ta przyjemność nam potowarzyszy. Aplina, mamy jabłuszko, okej. Mamy jabłuszko, mamy Goldina. Także też możemy już coś tam z Seakingiem porobić, choć nie wiem po co. Mamy Kierana. Widziałem, że gdzieś tam się przewija, więc może będę musiał sprawdzić, gdzieś go wrzucimy. Mamy Slowkinga, ale już nie taki ładny arcik jak Slowpoke'a. Bady Bady, to zawsze się przyda. No i dobra. Hippowdon. Nie ma Master Balla, ale jest Secret Art Genis, ale to nic nam nie daje. I mamy jeszcze jedną kartę. No dobra, dobra. To już wygląda dużo lepiej. Rayford, coś kojarzę. Patrzymy na 5 kart z deku, discardujemy dowolną ilość. Tak, coś mi to mówi, ale dobra. Sprawdźmy to od razu. Sprawdźmy to od razu, jak to nam będzie wyglądać. Zobaczymy. No dobra, co my dobrego trafiliśmy, czy niedobrego? No niedobrego, niedobrego. 3 euro, ale zawsze, zawsze coś, zawsze to lepiej niż kompletnie nic. Także słuchajcie, no już kolejnego podsumowania robił nie będę. Mamy tego pięknego Master Balla, więc i tak jestem zadowolony. Możecie dać znać, co wy sądzicie. Może coś przeoczyłem. To też moje w sumie początki z Pokemonami, dlatego chętnie usłyszę jakąś opinię. No i pochwalcie się, co wam dropło. Trzymajcie się. Do następnego.
Jeszcze jedna ciekawostka na koniec tego materiału. Jak widzicie, nagrywam w takiej nietypowej scenerii. Jestem mianowicie dzisiaj już w Chorzowie. Dlaczego? Ponieważ jutro zmierzam na Portalkon walczyć w Mistrzostwach Polski Neuroshima Hex, do której też gorąco Was zachęcam i pewnie też kilka materiałów z tej gry pojawi się na kanale, czy to poprzez prezentację samej gry, jak i samych armii, czy jakichś naszych wypadów. Natomiast trzymajcie mocno kciuki, a chociaż pewnie jak to oglądacie, to jesteśmy już po, więc w następnej materiale na pewno krótka relacja z MPK-ów. Cześć!